Bez drzemki! Adaś, ale zaślepkę zdejmij z przodu.
O kurde, dzięki.
Panowie! Na zero z tyłu, dawaj, wygramy ten mecz! Po zwycięstwo, dawaj!
Mieszka tu jakiś cwaniak?
Cwaniak? Nie, ja tu mieszkam.
To daj piątaka.
Nie ma.
Nowy sponsor. Widzę.
Nie znam, nie znam, ale I T znaczy, że go sypnęli chyba.
Gotowi wszyscy? To co mówimy? Mocno od początku. Od początku mocno, kurwa, na zero z tyłu.
Ciechan, aż ja się przestraszyłem, słyszysz?
No dawaj!
Ciechan!
Panowie, woda wzięta na ławę?
Zostajemy?
No tak, to nie wiem, no już to kurwa chcieli.
Tak, przywitanie?
Tak.
Wow.
Zróbmy to dla...
Witam bardzo serdecznie na meczu Ligi Okręgowej K T S Weszło, O K S Start Otwock. Mecz na szczycie. K T S
Dawaj, Daniel!
Byłem na takim dnie, że jak wydawało ci się, że jesteś na dnie, to ja kurwa stary pukałem w nie od spodu.
K T S Weszło! dwadzieścia jeden.
Bardzo szybko rozegrali ten rzut rożny zawodnicy Startu Otwock. Mam już dośrodkowanie, uderzenie na bramkę.
Tempo.
Czemu on się obrócił do tyłu od
Bo trener mówił, że pierwsza piła ma być prosta.
Ale Marciniak, że nam będzie sędziował, to też nie mówili.
Huczy.
Tak, no, trochę
bez cyklu.
Polówka się nie opina.
Patryk!
Trzeba było odświeżyć troszeczkę głowę i Łysy, ogolony, teraz już trochę zapuściłem brodę, ale dzisiaj się ogolę znowu.
Fresh.
Przynajmniej się nie oszukuje, od razu zamrażaczem, a nie tam kurwa. Zawsze z tą walizką biegnie przez całe boisko i tylko zamrażasz.
Tam ma same zamrażacze, nic więcej.
Brawo Adi, brawo.
Trener podpowie.
Jeszcze uwalić.
Kacper, utrzymaj!
Nie, no to jest Przemek Bella, on grał, widać, że chłop gdzieś grał, nie?
No Czesio Michniewicz go chciał do Jagiellonii. Do,
On wybrał Weszło, widzisz. No patrz, jak gościa wziął na plecki, pyk na doświadczenie.
Co, co?
Dobrze, że go nie wziął, bo by długo nie było.
Z trenerem Michniewiczem jakby się zaprzyjaźnił, to może w Legii by teraz śmigał, nie? A nie Andre Martins, tylko Przemysław Bella, kurwa, tam z Leicester kręcił.
No ale wiesz, nie zaprzyjaźniłby się z Ciechanem i nie trafiłby do K T S-u, no dla nas lepiej.
Teraz trzeba na pewno wykonać ten stały fragment gry lepiej. Gerard Boruń jest tam.
Przed polem karnym zagranie do Daniela Ciechańskiego.
Ja pierdolę.
Daniel, kurwa, Daniel.
Rywala, gdzieś tam był rykoszet, pogubili się również jednak goście. Z numerem czterdziestym siódmym jest Włostowski.
Strzeli?
Próba takiej indywidualnej akcji. Owe, jest bramka, piłka w siatce. Prowadzi K T S Weszło jeden do zera.
Jest, kurwa, brawo.
Mamy go. A ja? No to wam teraz coś opowiem. Wyszliście z szatni, ja, zamknąłem, ja zamknąłem drzwi, odchodzę, nagle słyszę, ktoś wali w drzwi. Otwieram ołę. No bo by nie strzelił gola, jakbym go zamknął w szatni przed meczem. Zagubił się.
Jaki kraj, taki Jack Grealish, pokaż na Patryczka.
Już rzucaj, już rzucaj! Kibic K T S-u z Żywca ogląda ten mecz. Brawo kibicu K T S-u z Żywca.
Już ponownie kolejne zagranie K T S-u Weszło na lewą stronę jest Daniel Ciechański. Wyprowadzają akcję zawodnicy K T S-u Weszło. Daniel Ciechański jest już przed polem karnym. Przełożył sobie piłkę, uderza Daniel Ciechański. Niewiele brakowało.
Wow, jakby tu siadło.
Sprawdź najdokładniejsze i najbardziej komfortowe golenie od Gillette.
Gillette, najlepsze dla mężczyzny.
W
każdym tym wypadku podział punktów, zremisowane spotkania, bilans cztery do czterech. Teraz szansa Jakubczyk, Ciechański, to się kończy.
Yeah!
Mnie mogło tutaj w ogóle nie być po tej stronie. Wy nie wiecie, co się, co się toczy po drugiej stronie kamery.
Gdzieś na szczycie góry.
Tęsknimy ze Zdybusiem.
Moje najlepsze wspomnienie stoi obok mnie. <laughs> Nie, moje najlepsze wspomnienie to na pewno Amber Cup, gdzie, gdzie zwyciężyliśmy cały turniej w Gliwicach. I no to jest taki moment, który na pewno zapamiętam do końca życia, bo to był jeden z moich najlepszych, najlepszych turniejów w życiu i cała oprawa, otoczka.
Dziś usłyszą wyrok. Mowa o kibicach, którzy wbiegli na murawę. W obronie śmiałków stają już nie tylko fani piłki.
Weź kopnij piłę do, do, tam do, na rogu.
Przyjęciem jeden z zawodników K T S-u Weszło, ale to oni nadal tutaj próbują atakować.
Jakubczyk głową, Ciechański jeszcze tam skacze, czy piłka przekroczyła linię bramkową?
tak Jest!
Zdaniem arbitra tak. Cieszy się Ciechański, drugi gol tego zawodnika.
Czyli jednak Łuczak wszedł, pokazał, co ja powinienem zrobić. No i strzelić od początku.
Zdjęcie czy nagranie jest?
Ale zobaczmy, ile osób się zgromadziło, można piwko wypić, kiełbaskę zjeść i fajnie spędzić niedzielę.
I najważniejsze, że K T S wygrywa trzy zero.
Panowie, ile akcji kupujecie?
Eee. Trzy, trzy. No,
trzy
no coś tam zainwestujemy, no.
Za skórniaki wyciągnie.
Coś
Jak się przebija.
Artem człowiek guma.
No i co, no i co? Myślałem trochę nad tym, żeby zainwestować pięćdziesiąt tysięcy i zgłosić swoją kandydaturę na prezesa. Zobaczę, jeszcze jest kilka dni, dwa dni chyba są, więc... Więc jeszcze Przemyślę, tak.
kusi, kusi.
Aż brzuch wciągnę, żeby dobrze to wyglądało, wiesz.
Jak zwykle, kurwa, musimy samą robotę odwalać.
Dobry mecz?
Ja, pas mal, pas mal. L'essentiel, c'était de, de prendre
Aha, nie, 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 po polsku, po polsku. Po polsku, po polsku nie ma już francuskiego.
Ja, dobrze match.
Dwóch grałowców na tej prawej stronie, piłka odzyskana przez Zaleskiego, Ciechański, Ciechański i to będzie rzut karny, nie ma wątpliwości arbiter.
Lewy górny! Dawaj!
cztery do zera prowadzi K T S, bardzo pewnie uderzona jedenastka.
Wygraliśmy, wygraliśmy.
Patryczek, spompować cię do kamery, że dobrze zagrałeś?
Byliśmy bardzo optymistycznie nastawieni przed tym spotkaniem, tym bardziej, że dwa mecze wcześniejsze wysoko wygrane, więc atmosfera w drużynie dobra.
Wygraliśmy cztery zero. Pierwsza połowa z ławki, z perspektywy ławki to wyglądało, że przeciwnik jakoś nie postawił wysoko poprzeczki, stanął nisko, liczyli na kontry, natomiast my mądrze stanęliśmy też Nie, nie leciliśmy do przodu, nie, nie presowaliśmy jakoś mocno, nie mieli pomysłu, wpadła jedna, wpadła druga. No i później wiadomo, już jak wpadnie pierwsza, druga, to się coraz łatwiej gra, przeciwnik się otwiera, dołożyliśmy jeszcze dwie i cztery zero.
Myślę, że to było jedno z lepszych naszych spotkań. Wprawdzie zdarzało nam się wygrywać wyżej, ale dzisiaj naprawdę mało przeciwnik miał do powiedzenia pod naszą bramką. Wydaje mi się, że byliśmy zespołem, który to kontrolował od początku do końca. No i fajnie, że cztery do zera mogło być wyżej, no ale nie będziemy narzekać na zwycięstwa cztery do zera.
Bardzo fajnie wyglądała dzisiaj gra przede wszystkim w budowie, tak? Budowaliśmy gdzieś tam od tyłu i no, mieliśmy pod kontrolą od początku.
Zwycięstwo pewne, na zero z tyłu. No i teraz wolny los Pucharze Polski, więc jesteśmy w półfinale. No, także dobry tydzień dla K T S-u.
Środa, czwartek trening i znowu liga później. Też zrobimy dwie jednostki, bo już jest półfinał Pucharu Polski, więc cały czas trenujemy, nie patrzymy. Chłopaki mówią, że nie odczuwają zmęczenia, więc cały czas idziemy do przodu.
Jak akcjonariusze będą chcieli starszych zawodników się pozbyć, to muszę trzymać nad tym rękę, więc, więc trzeba wykupić jak najwięcej.
No bardzo ciekawy pomysł, ciekawi mnie, jak to wyjdzie w praktyce. W teorii się zapowiada bardzo ciekawie, no te akcje, pakiety są mądrze, mądrze rozpisywane.
Dreszczyk emocji przed tym, przed tą emisją, bo to jest coś, czego w taki sposób, na takim poziomie nikt w Polsce jeszcze nie próbował. Będziemy pierwsi, ale jestem dobrej myśli.
Ludzie się naprawdę ekscytują tymi akcjami, że będą mogli mieć udział w klubie, tak? Zarządzać klubem.